Witam moje drogie panie, nagrywam szybki haul, naprawdę szybki, bo trochę czas mnie goni. Jest to trzeci filmik, który dzisiaj nagrywam, trzeci z H&M-u, tak, widzicie mnie, trzeci raz w tej samej stylizacji. Na pierwszy rzut lecą spodnie lniane, dobra cena, bo bodajże 90 zł. Oczywiście wszystko podlinkowane na dole jak zawsze. Kolejną rzeczą jest muślinowa koszula. Powiem Wam, że lniana wydaje mi się, że robi lepsze wrażenie. To jest troszkę grubsze niż te lniane, więc lniana będzie przewiewna. Ale oczywiście przymierzymy i zobaczymy, jak wygląda. Koszula hiszpanka, ale ona jest tak sztuczna. To jest tak nieprzyjemny poliester, że szkoda gadać. Oczywiście no przymierzymy, zobaczymy, ale jakby no ja już wiem, że jej nie zostawię, bo to jest tak niemiłe w dotyku. Kolejną rzeczą jest taka bluzka z takimi cudownymi rękawkami. Ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać, bo naprawdę ciekawie się to prezentuje. Kolejną rzeczą jest koszulka w takim kolorze, bo chciałam zobaczyć, jak ja w ogóle wyglądam w takiej zielonej koszulce. Mega cudowny materiał. Nawet fajny ten wzór, napis, ale zaraz zobaczymy to na mnie. No nie wiem. Nie wiem, czy mi pasuje. I wydaje mi się, że nie pasuje mi taki zielony. Wydaje mi się, że mnie nie wiem, że mi nie pasuje taki zielony. Tak się w nim... I dajcie mi znać, albo ja się... No bo krój jakby jest super. Krój koszulki jest jakby super. Fajne rękawki, mega przyjemny materiał. Fajnie się fajnie, fajnie, fajnie. Ja wiem. <laughs> Fajnie się tak dziewczyny, można ją sobie zawinąć. Byle jak, pomimo że jest taka obszerna i tego materiału jest jakby sporo, no to spokojnie można ją sobie włożyć i ona się jakby trzyma. No ale ten kolor to jakby nie mój jednak. Szaleństwo z rękawkami. <laughs> No nie, dziewczyny, no nie, tak nie. Nie na moją figurę, bo ile, nawet jak stoję tak, to mi się podoba, chociaż jestem tu mega szeroka, no to jak już stanę bokiem, no to bardzo dużo skupia uwagę na moich niestety dużych rękach, więc totalnie nie, ale jeśli jesteście mniejsze i lubicie, jak tu się dużo dzieje, bufki, to koszula jest, bluzka, tshirt bardziej jest naprawdę cudowny. Dobra dziewczyny, przymierzyłam tą bluzkę. W ogóle wiecie, jak ciężko ją było ubrać, bo przez to, że ona jest poliestrowa, taka mega śliska, to mi się dwa razy z rąk wytegowała. No naprawdę mega fajnie wygląda, nie? Chociaż ja nie wiem, czy mi pasują hiszpanki. Wydaje mi się, że nie do końca, ale jakby długość jest odpowiednia. Mega mi się podobają te rękawy.
Te rękawy to jest coś pięknego. No chyba mi nie pasują hiszpanki jednak. No kropkowany materiał to jest coś, co ubóstwiam. Sama koszula w sobie wydaje mi się, że wygląda ładnie. No ale przez materiał, no gdzie w tym wyjść? No chyba nie na upał. Tył w ogóle wygląda tak, kurczę, no ładnie, ładnie. To sobie jeszcze można jakoś wyrównać. Jakby mega podoba mi się krój tej bluzki. Te rękawy robią coś cudownego. W końcu jest dobra długość dla osób plus size. Dużo się tu dzieje, tego materiału jest dość sporo, ale jakby jest to całe, chociaż no tu mogłoby być spokojnie mniej, nie musi być aż tak szeroka. No ale jakby materiał dyskwalifikuje wszystko, a szkoda, bo też przepiękny wzór takich kropeczek. No ja mam coś z tymi kropeczkami, mega mi się to podoba. Dobra, no nie przedłużam, dziewczyny. No jestem na nie. Dobra, i mierzymy dwie rzeczy naraz, dziewczyny. Koszula muślinowa jest ok, ale wydaje mi się, że w moim wieku lniana wygląda zdecydowanie lepiej. Ta muślinowa jest jeszcze dla mnie taka nie do mojego wieku. Moja mama by fajnie w niej wyglądała, tak mi się wydaje, że ten muślin jeszcze mnie tak troszkę postarza. Spodnie, dziewczyny, spodnie są nawet całkiem niezłe, z tym, że pas mam mega szeroki i przez to, że on się nie trzyma, no to te spodnie mi zjeżdżają w dół i robią mi tu taką, no nie do końca ten krok po prostu. A jak je podciągnę do talii, no to jakby nie jestem w stanie tego aż tak tym sznurkiem spiąć. Długość, no niestety nie dla mnie. Widzicie, że no dużo brakuje. Mniejszy rozmiar miałabym za ciasny w udach, więc no nie jest to krój, może nie jest to model po prostu dla mnie, ale na przykład wydaje mi się, że jeśli jesteście figurą typu jabłko, no to być może będziecie się w tych spodniach prezentować o wiele lepiej. No i co? <laughs> No powiem Wam, dziewczyny, że słodka jest, taka urocza, romantyczna, ale no wygląda totalnie jak nocna piżama. <laughs> No nie da się ukryć, że wygląda jak piżama. Nie wiem, co by tu zrobić w ogóle, żeby ta jakby sukienka tak nie wyglądała. Podoba mi się kolor, podobają mi się ramiona, naprawdę podoba mi się krój rękawa w tej sukience. Na pewno będę szukać czegoś bardzo podobnego, bo te rękawy mi się mega podobają. Jakby była taka bluzka, chociaż ten dekolt tutaj też nie do końca mi odpowiada, bo wydaje mi się, że to też się tak kojarzy z piżamą.
Szkoda, bo naprawdę jest taka, wiecie co, zwiewna, przewiewna, mega sympatyczna, ale jakby no do spania, nie do miasta. I nawet wydaje mi się, że wystylizowane, wiecie, z torebką, z okularami, no to no nie przejdzie. No nie przejdzie, za bardzo się kojarzy niestety z piżamą taką letnią. Ale do spania jest naprawdę super. Powiem Wam, że można by było w tym spokojnie spać, chociaż nie wiem, czy te gumeczki by nie denerwowały w nocy. Dobra, dobra dziewczyny. To by było na tyle w tym odcinku. Taki trochę miszmasz tych rzeczy. Nic tak jakby mnie nie powaliło i nic z tego nie chcę sobie zostawić. Ale myślę, że te rzeczy były takie ciekawe, inne trochę. No nie wiem, nie wiem. Ale dajcie znać, czy coś Wam się spodobało, czy wypatrzyłyście coś może dla siebie. No i oczywiście zapraszam Was do następnych odcinków. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to serdecznie zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i do zostawienia oczywiście śladu po sobie. Zostawicie komentarz, co tam u Was słychać i czy jakieś rzeczy się Wam podobały. Także ja dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!